21 grudnia 1937 roku odbył się pierwszy konkurs na najpiękniejszą szopkę krakowską. Fenomen szopki krakowskiej zrodził się w historycznej stolicy Polski, Krakowie, mieście z bogatymi tradycjami, pełnym zabytków. Nigdzie nie powstają tak niezwykłe budowle upamiętniające narodzenie Jezusa. Taka forma szopki wykształciła się w XIX wieku, rozpropagowana została w XX i do dziś jest kultywowana. Rozwój szopki zahamował wybuch I wojny światowej. W 1923 roku Muzeum Przemysłowe wznowiło spektakle jasełkowe i na przedmieściach znów zaczęto budować szopki i obnosić je po domach. Szopka stała się skromniejsza i obniżył się jej poziom artystyczny. Aby zapobiec zanikowi szopkarstwa, dr Jerzy Dobrzycki w 1937 roku zainicjował konkurs szopek. Wybuch II wojny światowej przerwał organizację konkursów na 6 lat. W zbiorach Muzeum Historycznego Miasta Krakowa znajduje się szopka krakowska, wykonana przez Tadeusza Rutę, która zdobyła drugą nagrodę w pierwszym po wojnie konkursie 22 grudnia 1945 roku. Jest to skromna budowla z trzema wieżami. W przyziemiu autor umieścił przedstawienie Świętej Rodziny, a nad nią betlejemską gwiazdę. Wyraźny podział na 5 pięter uzyskano przy pomocy balustrad oklejonych srebrnym staniolem. Środkowa wieża jest niższa od bocznych, zwieńczona półksiężycem i gwiazdą, a boczne cebulaste biało-czerwonymi chorągiewkami z papieru. Od 1946 roku organizatorem konkursu jest Muzeum Historyczne Miasta Krakowa. Co roku w pierwszy czwartek grudnia na Rynku Głównym, pod pomnikiem Adama Mickiewicza, można podziwiać te niezwykłe dzieła tradycji szopkarskiej. Początkowo szopki były prezentowane tylko w czasie konkursu, a dopiero od 1953 roku na specjalnych wystawach w salach Muzeum Historycznego Miasta Krakowa przy ulicy Świętego Jana, Franciszkańskiej, Rynku Głównym, a w tym roku pierwszy raz w oddziale Celestat przy ulicy Lubicz 16.